Czat Play. Cześć, lekko uśmiechnięta twarz, opisz mi proszę sytuację, postaram się pomóc. Uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach. Mam pytanie, jeśli pan robi zgłoszenie, czy ja mam prawo wiedzieć, jak pan sformułował, napisał zgłoszenie? Nie możemy udostępniać treści zgłoszenia, ale zwykle są to po prostu cytowane wiadomości klienta. Czyli wy możecie napisać cokolwiek i zamknąć zgłoszenie i nie ma możliwości cokolwiek się dowiedzieć, dlaczego zostało zamknięte lub jak w niektórych jest żądane wiadomość zwrotna, która nie jest możliwa do wysłania. Nie, osoba rozwiązująca zgłoszenie ma dostęp do czatu i w przypadku, gdy treść zgłoszenia nie jest zgodna z tym, co klient chciał przekazać, to brana jest pod uwagę tylko treść rozmowy. Można też przesłać zgłoszenie na ok@pomocplay.pl. Zamykane są tylko zdublowane zgłoszenia i informujemy wtedy, że udzielimy odpowiedzi w pierwszym zarejestrowanym zgłoszeniu. Czy jeśli pan Wojciech wrobi zgłoszenie, to nie może mi użyć klawiszy Ctrl+C, bym wiedział, czy pracownik napisał na temat zgłoszenia? Może i tak zwykle jest to realizowane. Moje zgłoszenie zostało reklamacja 291 209 178 z dnia 17 2023 zostało zamknięte i te następne są tylko cieniem tego, co było w pierwszym zgłoszeniu. Czyli pan Wojciech nie napisze mi w przybliżeniu, jakie zrobił zgłoszenie, jeśli o to poproszę. Wojciech M. to pan. Pan może napisać na przykład, jaka będzie jutro pogoda i ktoś to zamknie, to mój czas będzie strącony i zgłoszenia będą zamykane. Nie udzielam informacji niezwiązanych z telekomunikacją. Czy pan Wojciech M. mnie rozumie? Czy masz jeszcze inne pytania? Jeśli nie, to zmuszony będę zamknąć nasz czat. Nie dostałem żadnych informacji. A po jednym H zostało zamknięte i brak jakichkolwiek informacji na zgłoszenie. Treścią tego zgłoszenia była też twoja rozmowa z konsultantem, jak już wspomniałem wcześniej. Czy wobec tego pojawiają się jakiekolwiek inne pytania, na które jeszcze nie odpowiedziałem? Jeśli nie, to kończymy rozmowę. Tak, mam pytanie. Proszę podać numer pracownika Play. I jeszcze raz potwierdzić, że nie ma pan obowiązku udzielić przybliżonego tekstu, jaki pan napisał w reklamacji. To ważne dla mnie informacja, nie mogę doprosić się o włączenie obsługi RCS. Przeczytana. 00266 94 87. Na drugie pytanie udzielałem już odpowiedzi, w związku z czym kończę naszą rozmowę.
Rtęć przylega do łusek.